Kolejne lockdowny w sposób bardzo mocny niszczą polską gospodarkę. W pierwszej fazie państwo zareagowało bardzo szybko i jako przedsiębiorcy to doceniamy, kiedy zostały uruchomione wszystkie tarcze finansowe, osłonowe, które na pewno pomogły wielu przedsiębiorcom. Niestety jest jedna branża, która przez dłuższy okres jest wyłączona i nie może pracować, nie może wypracowywać przychodów, zysków i znalazła się na skraju upadłości. Tą branżą jest branża, branża gastronomiczna, dlatego zachęcamy przedsiębiorców do tego, żeby wspierać solidarnie tą branżę poprzez wydawanie swoim pracownikom bonów lunchowych, z których będą mogli skorzystać zarówno ci pracownicy, którzy są u nas w zakładach pracy, jak również ci, którzy są na pracy zdalnej. Żeby to jednak skutecznie mogło przebiec, zwróciliśmy się do państwa z projektem o zwiększenie możliwości udzielania tego wsparcia bonowego ze stu dziewięćdziesięciu złotych do pięciuset sześćdziesięciu złotych i jednocześnie, żeby zachęcić pracodawców do wydawania tych bonów pracownikom, o zdjęcie z tego składki na ubezpieczenia społeczne oraz na P I T. Uważamy, że to rozwiąz- rozwiązanie, oprócz tego, że uratuje około siedemdziesięciu tysięcy miejsc pracy w gastronomii, tak jak liczyliśmy, to również przyniesie wpływy zwiększone do budżetu państwa, dlatego że podniesie to popyt na usługi gastronomiczne i również budżet na tym zyska. Rozwiązanie naszym zdaniem jest o tyle właśnie korzystne dla wszystkich, że mamy nadzieję, że w najbliższym czasie rząd tą ustawę skieruje do prac legislacyjnych.